Cześć na was w takim nietypowym filmie. No bo dlaczego? Bo filmy mi zniknęły. Tak. Pokażę wam, bo pewnie bo jeden przeszedł, ale parę już nie. Bo na przykład yy, pewnie każdy z was pamięta yy, saszetki i co nam się trafiło. Kluczowe zawodniki, chyba Urban Top ma, top ma mistrz, jak yy, już rzeczywiście nienawidzi, ale grałem jeszcze na unboxing. Co nam się trafi? Co nam się jeszcze trafiło? Bardzo dużo bazóweczek. Proszę. Proszę, proszę. No i tak przegrywam na komputer, już filmiki lecą. Patrzę, że ich tak naprawdę nie ma. Nie wiem czemu. Jeśli coś będzie nie tak, spróbuję to odkryć. No i życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. No, jak, żebyście, no nie wiem, dostawali więcej kart, więcej boksów, więcej kul i w ogóle. No to to było na tyle. Żegnam się z wami. Cześć, na razie i pa.